Dzisiaj na zajęciach byliśmy tutaj w dwie grupy. Była grupa rocznika 2004 i 2005. Ja jestem trenerem rocznika 2005. Jest to kolejny trening, kiedy ćwiczymy dribbling. Taki trening co do zasady wygląda w ten sposób, że mamy część wstępną, to jest rozgrzewkę. Niekiedy rozgrzewka ma taką formę zabawową, niekiedy bardziej już taką zadaniową, ale zawsze staramy się przechwycić jakiś element techniczny, który jest tematem danych zajęć. I ostatnia część treningu to jest zawsze część końcowa, czyli jakaś forma gry, w której akcentujemy konkretny element, który w danym momencie ćwiczymy. Z chłopcami ze szkoły Żagle współpracujemy się bardzo dobrze. Są to chłopcy zdyscyplinowani, radośni w tym, co robią, pełni pasji. Też niełatwo się poddają, są waleczni. Oczywiście to są normalni chłopcy, którzy mają swoje wzloty i upadki, ale rzuca się w oczy coś takiego, że są pewni siebie i nawet kiedy im coś nie wychodzi, nie podłamują się, tylko walczą dalej.
UKS!